Od ofiar. Nie, po prostu uważam, że służby porządkowe i, i władze nie zna w ogóle problemu od tej strony i nie chce się nim zajmować. Uważają, że to po prostu bójki między, między, między nie wiem, lewakami i neonazistami, a wcale tak nie jest, ponieważ z, ze strony skrajnej prawicy, prawicy giną osoby, natomiast jeżeli się zdarzają, bo oczywiście się zdarzają bojówki lewicowe, to jeszcze nikogo w Polsce nie zabiły i, i nie mają e, takich osób na sumieniu na pewno. E, to, to bardzo ważne, dlaczego zakrywamy twarze, ponieważ boimy się, najzwyczajniej się boimy. Ja jako organizator nie chciałbym być kojarzony, chciałbym spokojnie chodzić po mieście, chciałbym spokojnie żyć, nie chciałbym być represjonowany w pracy, poza pracą, gdziekolwiek e, chcę chodzić. E, a ci ludzie bardzo dobrze to wykorzystują, identyfikują nas, wybijają nam szyby w domach jako antyfaszystom. E, no i tak samo jak niektórych ludzi po prostu zarzynają maczetami, tak? To wszystko.
Narodowcy! Bieda z nędzą! Narodowcy! Bieda z nędzą! Narodowcy! Bieda z nędzą! Narodowcy! Bieda z nędzą!
Proszę pana, ja też jestem narodowcem, ale ja i Żyda szanuję, i Murzyna szanuję.
Bardzo pan się ładnie wyrażał o tych ludziach.
Brawo, brawo!
Tak?
Proszę pana, ja nie mam skrajnie...
A co myśli pan, że tych, którzy zabili, to nie mieli kolegów narodowców? To wszystko jest jedna baczka.
Proszę pana, yy, świeć pan na duszę tego chłopaka. Ja absolutnie nie znam tego chłopaka, nie chcę się wypowiadać.
Tak? A ci, co napadli, tak? Na przykład napadają na ludzi, to są wszyscy koledzy i tyle.
Ale mogę do...
Tak? To jest jedna banda, jedna paczka.
Nie, proszę pana, to nie są moi koledzy. Moje poglądy są prawicowo-liberalne, ale ja Murzyna...
Ale ja nie rozmawiam o panu, rozmawiam o całych grupach, które są w Białymstoku i które są realnym problemem i nie może pan temu zaprzeczyć. I jedni kumplują się z drugimi i taka jest prawda, więc przepraszam bardzo.
Nie no, zdarzają się takie rzeczy, no ale...
Tak?
Ale nie każdy, nie każdy kto...
To po co pan tak zamaskowany, jak pan uczciwie?
Bo mnie zaraz y, zrobił mi zdjęcie, a potem ktoś mi wsadzi kosę, tak?
No, tak? Co pan pan kłamie?
Mamy więcej? Ma być więcej morderstw w Białymstoku?
Pan kłamie i koniec. Pan zamaskowany.
Pan kłamie, tak?
Uczciwie trzeba, proszę pana, wystąpić.
Przepraszam bardzo.
Słuchajcie, jeżeli jest ktoś tutaj na tym
Są morderstwa w
Otwarcie.
placu,
Białymstoku polityczne i co,
Otwarcie, jakie
kto chce nam
mam zostać kolejnym
morderstwo?
wytłumaczyć, że w
męczennikiem?
Wy, wy
Nie, dziękuję.
Polsce nie ma problemu ze skrajną prawicą, jeżeli jest ktoś tutaj, kto chce nam tłumaczyć, że nie ma, nie ma w Polsce faszystów, tak?
morderstwo utrzymujecie. Wasze morderstwo, wy mordercy jesteście.
Rady, radykalnych narodowców, polskich neofaszystów,
My mordercy, to my go zamordowali.
Wy macie skrajnie lewicowe poglądy.
to bardzo prosimy, żeby nam wytłumaczył, skąd się wzięło ponad czterdzieści śmiertelnych ofiar, setki pobitych, zranionych osób.
Każdy może tutaj przyjść, tak? To jest otwarta demonstracja.
Skąd?
Zesłani?
Mordercy się zasłaniają, bo uczciwi ludzie otwartym przyłbicą idą.
Dobrze, bo, e, słuchajcie, bo są jakieś kontrowersje.
A, a pan się chowa za, za maską.
My może wytłumaczymy dziennikarzom teraz, tym, którzy nie wiedzą, a zdaje się, że wszyscy powinni wiedzieć, dlaczego na tym placu w tym momencie kilkadziesiąt osób zasłoniło twarze.
Wiedzą, wiedzą, nie wiemy.
Tak, wytłumaczymy to teraz. A, a to dlatego, że są takie miasta jak Białystok, ale nie tylko Białystok, powiedzmy szczerze, w których ludzie, którzy wychodzą na ulicę przed protestować przeciwko faszystom, rasizmowi, homofobii, ksenofobii, nacjonalizmowi,
Faszyści sami faszyści mordują ludzi.
ich życie jest zagrożone. Dlatego zasłaniamy twarze. I chcieliśmy, chcielibyśmy, żeby poszło to teraz do wszystkich mediów, tylko z tego powodu.
Jędrzej! Magda dzisiaj szukała, znalazła cię? Nie.
Słuchajcie, jest wiele, wiele grup społecznych tutaj z Białegostoku, z Podlasia, z całego kraju i przygotowanych jest wiele, wiele oświadczeń. Każda grupa przywiozła swoje oświadczenie. Zaraz będziemy po kolei je prezentowali. Zapraszamy wszystkich, wszystkie osoby z Białegostoku, które tak jak my nie chcą już pozostać bierne wobec tego, co się dzieje w tym mieście, co się dzieje w tym regionie i co być może, jeżeli teraz nie powstaniemy razem, solidarnie, będzie się działo w innych regionach tego kraju. Zapraszamy, żeby przyłączyli się do naszego wiecu, do naszej demonstracji, żebyśmy złamali ten pat faszystowski, profaszystowski układ, który panuje w Białymstoku. W mieście dzieje. Zapraszamy pierwszą osobę do oświadczenia.
Rok dwa tysiące jedenasty. Umieszczenie na tablicy upamiętniającej ofiary katastrofy smoleńskiej symbolu swastyki oraz symbolu S S. Włamanie i podpalenie Centrum Kultury Muzeum.
Jeszcze! Jak długo? Podlasie, Białystok, wolne od faszyzmu!
Z nami! Chodźcie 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 z nami!
Podlasie, Białystok, wolne od faszystów!
Podlasie, Białystok, wolne od faszystów! Podlasie, Białystok, wolne od faszystów! Podlasie, Białystok, wolne od faszystów! Podlasie, Białystok!
Wolne od faszystów! Białystok! Wolne od faszystów!
Podlasie! Białystok!
Wolne od faszystów! Podlasie! Białystok! Wolne od faszystów! Podlasie! Białystok! Wolne od faszystów! Podlasie! Białystok! Wolne od faszystów! Podlasie! Białystok! Wolne od faszystów! Podlasie! Białystok! Wolne od faszystów!
Zapraszamy wszystkich mieszkańców do przyłączenia się do demonstracji przeciwko wobec faszystowskiego terroru.
Chodźcie z nami! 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 Faszyści mordują! Trzeba reagować! Faszyści mordują! Trzeba reagować! Faszyści mordują! Trzeba reagować! Faszyści mordują! Trzeba reagować! Faszyści mordują! Trzeba reagować!
Faszyści mordują!
Trzeba reagować!
Przemoc faszystów budzi nasz opór! Przemoc faszystów budzi nasz opór!
Przemoc faszystów budzi nasz opór! Przemoc faszystów budzi nasz opór! Przemoc faszystów budzi nasz opór! Przemoc faszystów budzi nasz opór!
Podlasie! Białystok! Wolne od faszystów! Podlasie! Białystok! Wolne od faszystów! Podlasie! Białystok! Wolne od faszystów!
Podlasie! Białystok!
Wolne od faszystów!
Podlasie! Białystok!
Wolno od faszystów! Podlasie, Białystok, wolno od faszystów!
Podlasie, Białystok, wolno od faszystów! Podlasie, Białystok, wolno od faszystów!